Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test oto takich delicji. Deliciana biszkopty z galaretką w polewie. Jakaś nowa firma w Polomarkecie je chwyciłem. Data ważna. Także więc no. Data ważna, elegancko. Oj, słabe. Słabe, jak na moją. A jeszcze cena. 3 zł 14 groszy, ale słabo czuć w ogóle tą pomarańczę. Nie to co w oryginalnych. Słabuchne, słabiuchne. 4 na 10. 4 na 10 to jest taki maksik, jaki tutaj zaproponuję. Teraz śmiżelki, soki, kolejny smak. Cena 3,99. Kozackie. Soki są kozackie, nie to są te zwykłe, klasyczne, bo one są miękkie, a te klasyczne to były twarde. Kozaczek.
Także więc lajki, suby, a jeszcze ocena. A jeszcze daty nie sprawdziłem, kurde. Jeszcze jakiś zakołowany jestem, zmęczony po pracy. Data ważna. Ocena, no śmiżelki jak zwykle kozak, 9 na 10. Także lajki, suby, komentarze. Pozdro.